Witajcie, witam się z Was o tej naprawdę nieludzkiej porze. Jeszcze nie ma 6 rano. Mamy dzisiaj sobotę i nie wracamy dopiero do domu, tylko tak naprawdę już z niego wychodzimy. Jak zapewne widzicie po tytule, tak, to się dzieje naprawdę, a co więcej powiem Wam, że do tej Turcji to jedziemy samochodem. Także mamy 2000 km przed nami. Zrobimy sobie takiego trochę Eurotripa, bo mamy zamiar zatrzymać się w dwóch państwach po drodze, spędzić tam niecałe 24 godziny w każdym z nich i całą podróż rozkładamy sobie na 3 dni. Także powiem Wam, przygoda przed nami. Mamy nadzieję, że nie będziemy mieli żadnych problemów na drodze. No wygląda na to, że jest pusto, bo o 5 rano w sobotę raczej nie zakładamy, że przynajmniej w Warszawie będą korki. No, dlatego jedziemy i zabieramy Was z Wami. A jak zatrzymamy się na jakiejś stacji, to opowiem Wam, o co chodzi i co to jest w ogóle za wyprowadzka. Idzie i on, gotowy na podróż życia?
Tak.
<laughs> Jedzie. Słuchajcie, ostatni przystanek w Polsce. Właśnie zaraz wyjeżdżamy z Polski. Dojechaliśmy do granicy z Czechami. 3 godziny drogi, więc bardzo fajnie nam poszło. No chodź tutaj, mężu. Dobrze się jechało? Mąż prowadził całą drogę.
No,
Dobrze, pusto było, co?
no pusto, tylko 3 godziny teraz.
Po 3 godziny. W ogóle mamy bardzo fajną trasę, bo teraz wjeżdżamy do Czech, jedziemy przez Ostrawę, Brno, wjeżdżamy na Słowację, jedziemy przez Bratysławę. Później wjeżdżamy do Węgier, tam jedziemy przez Budapeszt, gdzie prawdopodobnie się zatrzymamy. A następnie wyjeżdżamy z Unii Europejskiej i wjeżdżamy do Serbii. Jedziemy przez Belgrad. O nie, osa mnie atakuje. Jedziemy przez Belgrad, następnie z powrotem jedziemy do Unii Europejskiej, wjeżdżamy do Bułgarii, jedziemy przez Sofię. No i z Sofii już bezpośrednio jedziemy do Stambułu, także europejska podróż przed nami. Właśnie zaraz będziemy sprawdzali, czy opłaca nam się zostawać w Budapeszcie, ile nam jeszcze czasu zajmie dojazd tam. Poszukam jakichś hoteli. No, także co, jedziemy. Słuchajcie, właśnie sprawdziliśmy ceny hoteli w Budapeszcie i co prawda nie rezerwowaliśmy nic wcześniej, bo nie wiedzieliśmy, czy się zatrzymamy w Budapeszcie, Bratysławie, Belgradzie. I słuchajcie, najtańszy hotel kosztuje 500 euro za noc. Ja nie wiem, co dzisiaj się w tym weekend dzieje w Budapeszcie, ale no nie ma szans, żebyśmy się zatrzymali. Jakby nie planujemy, wiecie, wakacji teraz, tylko chcemy po prostu szybko się zatrzymać, przenocować, pozwiedzać i jechać dalej. Więc musimy zmienić trochę nasz plan. Więc w naszym planie teraz jest podróż do Belgradu. No i okazało się, że jedziemy 8 godzin, jednak nie 6. Także mamy nadzieję, że bez jakichś tam dłuższych postojów. Myślę, że wciąż zatrzymamy się w Budapeszcie, może na lunch.
No. Także tak, ciekawie, ciekawie. Dobrze, że sprawdziliśmy chwilkę wcześniej, a nie już na miejscu, bo bylibyśmy bardzo zawiedzeni. Ej, słuchajcie, może my jesteśmy głupi, ale właśnie odkryliśmy, że większość stolic, w szczególności w Europie, leży w bardzo mało strategicznym miejscu, bo zastanawialiśmy się, dlaczego Warszawa jest położona w takim głupim miejscu, że jakby nic wokół Warszawy nie ma, tak? No bo gdzie można z Warszawy pojechać szybko? No tak naprawdę nigdzie, do Lublina chyba tylko. A jakbyśmy mieszkali na przykład we Wrocławiu, to wiecie, w 2 godziny jest się w Czechach, w 2 godziny można dojechać do Niemiec, w 2 godziny jest się w Krakowie, do Budapesztu można dojechać w 6. I teraz zaczęliśmy rozkminiać, że to mój mąż wpadł na to. No powiedz, powiedz swoje odkrycie.
I'm not sure, but most probably capitals are located in strategic positions to not get any attack in history.
No.
So Warsaw is in the middle, so they cannot get any attack from any other country.
Kiev is in the middle.
Kiev in the middle, and Berlin is also in some east part of,
No. Yeah.
I don't know about Germany, but for example, Turkey, Ankara is in the middle, so they cannot get any attack from seaside, so that's why it's not Istanbul.
Tak, czemu... Właśnie, czemu Stambuł nie jest stolicą, gdzie jest największe miasto, mieszka tam 20 milionów ludzi, tylko jest to Ankara? No właśnie, wydaje nam się, że to przez to. Kurde, to ma sens. To jest bardzo, bardzo mądre. Dajcie mi znać, czy o tym wiedzieliście, bo ja nie wiem nawet, czy to jest prawda, ale tak sobie właśnie rozkminiamy, że to kurde ma sens. Zobacz, dalej idąc, Rzym jest też położony raczej w centrum Włoch, Madryt, centrum Hiszpanii. Jakby nie są to miasta najbardziej jakby takie na obrzeżach, a nie są to często też miasta najbardziej zaludnione. No w Polsce Warszawa jest, natomiast kurde, to naprawdę ciekawe. Muszę na ten temat poczytać. Ale to wymyśliłeś. Brawo ty! Patrzcie, jaki znawca historii. No kto by pomyślał? Witamy w czeskiej wsi. Prawdziwy Polak na wakacjach. Kanapeczka. Ogóreczki kiszone. Mniam, mniam, smacznego dla mnie. Czechy. Słowacja. Witamy. Dojechaliśmy. Gdzie dojechaliśmy?
Slovakia.
Jesteśmy już na Słowacji, trzeci kraj. Zapraszamy na stację benzynową, to z naszego zwiedzania z atrakcji.
Ej, czy wy to widzicie? To są kolejki do dystrybutorów. To jest pierwsza stacja benzynowa po przekroczeniu granicy ze Słowacją. No, ileż tu jest ludzi? Czy tu jest jakieś tanie paliwo? Józefek.
Nie wiem.
Ej, zobaczcie, co tu się dzieje, jakiś festyn po prostu. Masakra.
Dużo Romanians chyba.
No, mnóstwo ludzi z Rumunii, ale też Niemcy, patrz, Niemiec, Niemcy. No i Polaki, cebulaki jak my. O tutaj, patrz, patrz, patrz. Masz. Musimy kupić winety na autostradę. Ale co tutaj się dzieje, to jestem w szoku. Zobaczcie. Masakra, co? Podarowaliśmy sobie stanie w tej kolejce, tam było stania po prostu na 40 minut, kupiliśmy winetki online. Nie wiem dlaczego chcieliśmy kupić je na tej stacji, ale wydawało nam się strasznie drogie przez internet, bo wcześniej płaciliśmy około 10 euro. W Czechach i na Słowacji to kosztowało 15, no ale stwierdziliśmy, że szkoda nam tyle czasu. Słuchajcie, za 2 godziny będziemy w Budapeszcie, a z Budapesztu zostają nam 3 godziny do Belgradu. Około 20 powinniśmy być w Belgradzie. Jeszcze nie wiemy, jak będzie na granicy, czy łatwo nam się uda przejść przez przejście graniczne, czy nie. Ale trzymajcie za nas kciuki. Mamy już hotel, znaleźliśmy w Belgradzie, więc też Wam pokażemy. W Belgradzie zostajemy na noc. Jemy jutro śniadanko i po śniadanku prosto do Stambułu. Coś chcesz dodać?
No. Sounds like a plan.
<laughs> Sounds like a plan.
Kiedy wjechaliśmy w okolice Budapesztu, to cały czas stoimy w korku. To już jest druga godzina, którą marnujemy na właśnie taki koreczek. Jak się jedzie?
Może być.
Nic się nie przeszkadza, co?
It's crazy this traffic.
No.
It's Saturday, I think that's why it's a lot of cars.
Ale jeszcze 2 godziny i będziemy w Serbii. Juhu.
Tak.
Słuchajcie, jesteśmy 4 km od granicy. Już stoimy w korku. Jest do 10:20. Ciekawe, ile nam to zajmie. Tak. To jest dzień korek. Po prostu jest godzina tak, jest prawie 20. Wyjechaliśmy z domu o 6. Więc jedziemy 14 godzin. Nie mieliśmy żadnej dłuższej przerwy, tak naprawdę. Tylko jakieś tam kawy, toalety. No, a to jeszcze nie koniec. 2 godziny drogi od granicy jest Belgrad. I tam dzisiaj lądujemy. Mieliśmy w ogóle zacny plan pojechać sobie dzisiaj tam do... Mamy hotel gdzieś na Starówce, żeby sobie połazić trochę, a myślę, że to, co się stanie, to po prostu upadniemy. Co myślisz, Józio?
No, I think we will just go to sleep.
No, nic więcej nie zrobimy, także.
Yeah. First goal is to pass this border because it looks like crazy.
Border, no.
There are a lot of cars.
No.
Let's see.
Życzcie nam powodzenia. Słuchajcie, jesteśmy po godzinie czekania. Myślę, że jeszcze jakieś dwie przed nami, tam daleko. Nie wiem, czy widzicie, jest dopiero przejście graniczne. To jest wszystko korek. Wszystko stoi, a korek ciągnie się już teraz na 8 km. Więc my myślę, że może już jakiś 1 kilometr przejechaliśmy, ale to myślę, że maksymalnie. Także no, mieliśmy być w Belgradzie 3 godziny temu. Będziemy zapewne 5. Więc ahoj przygodo!
Jak tam?
Prawie jesteśmy na przejściu granicznym. 18 godzin jazdy. Ja jestem wykończona już, a jeszcze dwie przed nami. To chyba nie był dobry pomysł z tą Serbią, co?
No, not at all. First and last time.
Czy wy to widzicie? Światło w tunelu. <gasps> Podjeżdżamy!
Dojechaliśmy do Belgradu. Która jest godzina? Trzecia.
Trzecia.
Jest po trzeciej w nocy. Byliśmy na nogach od szóstej, przed szóstą, od piątej. Prawie 24 godziny. Ale dojechaliśmy.